Sezon na after sceny rozpoczęty. <laughs>
Staraj się nie podpierać tą ręką, bo wygląda tak, jakbyś miał kifozę.
Smutno się zrobiło na dworze.
Dziś sparowałem twarz Niveą. Myślisz, że się sprzedałem?
Katapulta to broń znania...
Zniania.
Zniania. Kurwa, co jest?
Twoja niania ci się przypomniała.
Nie miałem, kurwa.
Nie stać było.
Ulica mnie wychowywała.
Miętowa. Ule, mocno miętowa.
Jak krążek miętowy w kiblu.
Można to porzuć?
Klamer, no kurde, ty czubku.
Myślę, jak to Kmicic mówił, kiedy ładował.
Chędożyć będę.
Chędożyć będę tą amunicją!
Jakby sobie włosa poprawił, masz jak Elvis. O.
Amino Juice? Czy Syntol se wstrzyknąłeś?
Syntelol.
Syntol. Nie wiem, chuj jeden.
Nie no, syntol, ale ja syntelol.
To może zapałkę tak wkładaj tutaj. Kretynie.
Ja p***dolę.
<clears throat>
Chciałbym ci kiedyś tak spoliczkować mocno na nagraniu.
Domyślam się. Może kiedyś będzie szansa.
A obraziłbyś się?
Powiem tak, jak mi okularów nie zrzucisz, to nie. <laughs> Powiedziałem.
Nie rób problemation. Składam reclamation.
Odstrzeliłem kawałek.
A ty jak Lord Vader jesteś normalnie.
Dobra, bo my używamy przyrządu do... Jak to jest? Przyrządu do usuwania Używamy przyrządu do usuwania zszywek. Czy ktoś wie, jaka jest krótsza nazwa na to gówno?
Ty Tak klamera sponiewierałeś.
Szczerze.
Potęczu.
<laughs> Widzę twarz w tym tęczu. <laughs>
Przynajmniej dzisiaj klamera nie ma, to szybko pójdzie.
Mhm.
Znowu ta królewska choroba go dopadła.
To. Lenistwo?
Plastikową łyżkę przyklejam taśmą na jedno ramię przyrządu do usuwania zszywek. Kurwa, jakie to jest głupie.
Powiedz na tym wichajsty.
<laughs> Na tym wichajsterze, kurwa. To jest wichajster, tu przyklejamy i koniec, kurwa, nie jakieś ramię usuwania zszywek wszywek.
To jest zajebiste.
Ała.
Co się dzieje, Primoż?
Prądu nam zabrakło, wyrąbało krasy.
Jedziemy gdzieś, nie wiadomo gdzie, gdzie jeszcze prąd mają. Za chwilę będziemy montować i się wyrobimy. Rozumiecie?
Tak, jest 15:15, a za 3 godziny ma być odcinek. <laughs> Jak to zrobimy? Nie wiem.
Żebyście uwierzyli, że jest 15:15, proszę bardzo.
Primoż jakoś zmontuje.
Jest totalna masakra. Wyłączyli prąd w dniu premiery. Za to powinniśmy ich pozwać.
No.
Masakra.
Bez odbioru.
Bez odbioru.